Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam monetę srebrną o nominale 10 dolarów zatytułowaną Pompeje – erupcja wulkanu. Jest to seria Furia Natury. Jest to moneta z państwa Palau. Tak jak już wspomniałem, moneta jest ze srebra o próbie 999. Waga monety wynosi 2 uncje, czyli 62,2 grama. Rozmiar monety to 45 mm, stempel oksydowany. Nakład monety wynosi 555 sztuk. Data emisji teoretycznie od stycznia 2023 roku, jednak na polskich stronach, z tego co znalazłem, można ją otrzymać pod koniec sierpnia 2023 roku. Kiedy kupimy już monetę, dostaniemy ją z certyfikatem oraz pudełkiem. Co do ceny, dowiecie się za niedługo. Najnowsza seria Numiscollect nazywa się po prostu Furia Natury. I jak odkryliśmy do dziś na przykładzie miasta Auckland, Menicy Nowej Zelandii jest obecnie zalana. Jednak nic nie pokazuje wściekłości tak jak sama matka natura. Jest to ciekawy pomysł na serię, biorąc pod uwagę, że nawet starożytne zapisy historyczne pełne są opisów katastrof naturalnych i rzeczywiście możemy podziękować Pliniuszowi Starszemu za opis szczegółowo-graficznego zniszczenia Pompejów przez wulkan Wezuwiusz. Moneta przedstawia panikę, którą musieli odczuwać obywatele, a chmura pyłu jest dobrze przedstawiona, podobnie jak przepływ piroklastyczny. Zasadniczo przegrzana, bardzo szybko poruszająca się chmura pyłu na poziomie gruntu, która dokonała wszystkich zniszczeń. Pompeje nie zostały zniszczone przez lawę. Awers monety przedstawia następstwa w czasach współczesnych, w tym ładną interpretację fragmentu sztuki ściennej z ruin. Moneta jest pełna wypukłych płaskorzeźb po obu stronach i doskonałego technicznie antycznego wykończenia, które często się z nią wiąże. Jest to dwuuncjowa moneta z nakładem 555 sztuk, która jest prezentowana w pudełku z certyfikatem autentyczności. Jest to pierwsza moneta z serii. Jeżeli chodzi o cenę, miałem Wam się pochwalić, znalazłem tą monetę w cenie 560 dolarów kanadyjskich. Jeżeli chodzi o euro, to można ją nabyć w cenie niecałych 400 euro. Na polskiej stronie z monetami z wysoką zawartością premium znalazłem ją za cenę w cenie 1869 zł. To wszystko, co chciałem Wam opowiedzieć o tej monecie. Do zobaczenia. W każdym razie zapraszam do komentowania, lajkowania oraz subskrypcji. Do zobaczenia. Cześć!